Wybory odbyły się w ostatnią niedzielę, a dokładnie 21 kwietnia. Zerknijmy zatem na kalendarz zdarzeń, który wskaże, jak trwałe są sojusze w Lubartowie. 2 tygodnie wcześniej odbyła się pierwsza tura wyborów. Ogromny sukces odniosła w niej Inicjatywa dla Lubartowa, a do drugiej tury przeszedł kandydat inicjatywy Tadeusz Małyska. Wszystko wskazywało, że w Lubartowie szykuje się niemała sensacja i nowym burmistrzem zostanie właśnie Małyska. Wizja ogromnych zmian w Lubartowie spowodowała konsolidację tych, którzy uznali, że w Lubartowie trzeba utrzymać to, co było do tej pory. Komitety i, co ciekawe, ich kandydaci na burmistrzów, którzy za sobą nie przepadali, uznali, że zapominają o waśniach i teraz razem udzielą poparcia temu, którego ostro krytykowali na zeszłorocznej sesji absolutoryjnej. O tym, jaka zgoda zapanuje zaraz po wyborach, mówił ten, który dostał poparcie od Szumca i Czerniaka.
Pewnie zadałem sobie pytanie, dlaczego się spotkaliśmy. Otóż jest to bardzo prosta odpowiedź na to pytanie. Chcemy pokazać naszym mieszkańcom, że wspólnie trzy komitety wyborcze, radni możemy stworzyć dla Lubartowa stabilną koalicję, ale nade wszystko to jest najważniejszy według mnie cel naszej koalicji, naszego poparcia, naszego wspólnego działania, czyli chcemy uspokoić sytuację w Radzie Miasta.
Paśnik składał obietnicę na kilka dni przed wyborami. Przy stole siedzi także Polichańczuk, którego wyborcy nie wybrali do Rady Miasta. Polichańczuk siedzi obok Szumca. Co ważne, przy tym samym stole siedzi także Artur Kuśmierzak. Jednak najważniejsza deklaracja, jaka pada tego dnia, to zapewnienie o uspokojeniu sytuacji w Radzie Miasta. Co ważne, w owe zapewnienia uwierzyli mieszkańcy i poparli tego, który zapewniał o spokoju. Paśnik wygrał i się zaczęło. O tym, co myśli o współkoalicjantach sprzed drugiej tury, a dokładnie jednym z nich, wypalił zaufany człowiek Paśnika i jedynka z wyborów w okręgu numer 4, czyli Gregorowicz. Trzeba też dodać, że pan Polichańczuk na zmianę z panem Tomasiakiem prowadził agresywną kampanię dyskredytującą prowadzenie przeze mnie obrad sesji Rady Miasta. I to w czasie, gdy wziąłem na siebie, na prośbę kolegów i koleżanek, obronę koalicji przeciwko obu panom. Dzisiaj zatem prowadzenie przez moich kolegów negocjacji z tym panem jest dowodem braku politycznej dojrzałości, ale też lojalności, chociażby wobec mnie. Wytyka błędy Paśnikowi i innym osobom, z którym startował w wyborach Gregorowicz. Pan Polichańczuk miał postawione zarzuty prokuratorskie znane publicznie od 19 sierpnia 2022 roku w załączeniu, zagrożone karą wielu lat więzienia i grzywną wartości wielu milionów złotych. Od tamtego czasu postępowanie procesowe w tej sprawie powinno ulec zmianie.
Zakładam, że gdyby poszło w pozytywną stronę dla pana Polichańczuka, ten natychmiast zawiadomiłby opinię publiczną. Choćby po to, by mi kolejny raz, tym razem bez współpracy z panem Tomasiakiem, próbować dołożyć. To, że tak się nie stało, może świadczyć o niekorzystnym dla niego rozwoju sytuacji. Definiuje sytuację Polichańczuka Gregorowicz. Nie chce też mi się wierzyć, że tak poważny klub jak Wspólnota Samorządowa nie może być reprezentowany przez kogoś bardziej wiarygodnego niż pan Polichańczuk. Uspokaja sytuację w Lubartowskiej Radzie Miasta Gregorowicz.
Sojusz Czerniaka i Szumca doprowadził do wygranej Paśnika. Pojawia się pytanie, i co dalej?
No właśnie, co dalej? Gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść. Tu mamy trzy kucharki, trzy różne komitety wyborcze. Zobaczymy, co za chwilę z tego wyjdzie. Obietnic cała masa. Realizacji programów, co najmniej trzy różne programy mają być realizowane. No i się zastanawiam teraz, co z tego powstanie. No bo trzeba stworzyć jakąś koalicję. No wyraźnie słyszałem pana Czerniaka, jak mówił, że program pana Szumca, najkrócej mówiąc, nadaje się do kosza, bo to takie nic, jakby powiedział kiedyś Giertych, jak mówił o Platformie Obywatelskiej, takie ciamcia ramcia. No ale Giertych teraz jest po stronie, rozumiem, Czerniaka, no i muszą coś zrealizować, więc tutaj się nijak nie zazębiają, rozumiem, tematy programowe. Też słyszeliśmy, że program Paśnika w opinii Czerniaka to też takie nic, bo to tak naprawdę przepisana prognoza długoterminowa, więc i tak trzeba to realizować. Więc cóż tych panów może połączyć? Obietnic spadła cała masa. Podobno mają być windy przy blokach. Podobno ma być przekształcone nieruchomości za BP na mieszkaniówkę. No ale temu sprzeciwia się przecież pan burmistrz Paśnik. To wyraźnie nie godził się z tym w chwili, kiedy były proponowane tego typu zmiany, nawet były przebąkiwania dotyczące takich zmian, no to oczywiście, że absolutnie, że oni mają inny pomysł, więc cóż ich może zjednoczyć? Pewnie fotele. Pewnie fotele prezesów, zastępców burmistrza, różnego rodzaju partycypacji być może w zarządzaniu poszczególnymi jednostkami, w oświacie, w przedszkolach. Nie mam pojęcia. Szykuje się, mam wrażenie, taki nawet nie chaosik, olbrzymi chaos, bałagan, który będzie powodował, że z miesiąca na miesiąc mieszkańcy będą obserwowali ciągły konflikt. No i jeszcze spójrzmy na jedną rzecz uwagę. No przecież tam jest do groma liderów. Tam liderów co cała masa. Polichańczuk, który nie został wybrany na radnego, a siedział Na konferencji prasowej, kiedy no jedni mówią, że była zawiązywana koalicja, teraz słyszę, że koalicji żadnej zawiązanej nie było, a dopiero toczą się rozmowy o koalicji. Więc, no nie wiem, jakieś spotkanie dotyczące apelowania o poparcie. No niestety zrodziło to taki skutek, że myślę, i tutaj mam nadzieję, że się na mnie nie obrażą ci mieszkańcy, jeżeli usłyszą to, co powiem, bo absolutnie nie chcę im dokuczyć, ale niestety jest to tak, jak w przypadku pana Jakuba Wróblewskiego, że był apel, poszli, poparli i za chwilę się okaże, kto będzie pierwszy mówił, że został zdradzony i ich elektorat został zdradzony.
Czy nienawiść pomiędzy Gregorowiczem a Polichańczukiem to pańskim zdaniem prawdziwe uczucie, czy raczej to polityczna gra?
A cholera ich wie. Bo tak, z jednej strony ja takie same opinie słyszałem z ust pana Polichańczuka, takie bardzo negatywne pod kątem pana Paśnika. A nigdy w życiu, a trzeba wszystko zrobić, żeby on nie został burmistrzem. To musi być naprawdę przemyślane i zrealizowane, a później okazuje się, że padli sobie w ramiona. No nie zdziwiłbym się z jednej strony, jakbym zobaczył, jak w silnym uścisku przyjacielskim stoi Polichańczuk z jednej strony, z drugiej strony Gregorowicz, no bo głośno się mówi, że przecież Szumiec zrobi wszystko, żeby Polichańczuk mógł wrócić do lubartowskiej polityki i żeby mógł zasiadać w Radzie Miasta. Nawet gdzieś tam plotki mówią o różnego rodzaju funkcjach, które ma objąć. Podobno nie wiceburmistrz, podobno sekretarz, ale czy tak będzie, czy nie będzie, to nie wiem. Natomiast no, wrócą sobie i będą pili z dzióbków, rozumiem, pan Gregorowicz z panem Polichańczukiem. Tylko z drugiej strony, no jeżeli spojrzymy na to, co do tej pory mówił pan Gregorowicz, no to zastanawiam się, to w takim wypadku ten Polichańczuk ma prawo być radnym, czy tym radnym ma prawo nie być? Czy jaką wagę mają argumenty zrzucane przez Gregorowicza wobec Polichańczuka, że to prawie, że osoba, no może jeszcze nie skazana, ale z zarzutami karnymi, z takimi ciężkimi, wieloletnia odsiadka, milionowe odszkodowania. No cóż z tego ciekawe za chwilę wyjdzie, jak być może wtuli się Polichańczuk w przyjaźń z Paśnikiem, a być może nawet z Gregorowiczem. No ale z drugiej strony teraz sobie wyobraźmy taką sytuację. No jeżeli nienawiść jest prawdziwa, bo już nie wiem, co u tych ludzi jest prawdziwe, miłość czy nienawiść, no to jeżeli ta nienawiść jest prawdziwa, no to Polichańczuk nawet nie ma co marzyć, że zasiądzie w Radzie Miasta. No bo pierwsze, co zrobi Gregorowicz w takim wypadku, to od razu wytoczy najcięższe działa. No i bądź tu chłopie mądry. Czy oni się kochają, czy się nienawidzą? Czy będą razem współpracować, czy będą razem się atakować? Niestety do tego doprowadziła ta Ta decyzja, ta nasza demokracja, widać, że ona nie jest do końca taka, bym powiedział, precyzyjna. Ale cóż, tu ja mogę dużo powiedzieć. Mieszkańcy wybrali. Z drugiej strony, proszę zwrócić uwagę, jest inicjatywa dla Lubartowa. Stabilna większość, stabilna możliwość funkcjonowania. Wystarczyło, żeby zostały zawiązane porozumienie tylko z jedną formacją polityczną i byłoby zupełnie inaczej w Lubartowie. Ale nie można się obrażać na wyborców. Tak wybrali. Więc myślę, że najbliższe 5 lat to na pewno takie nazwiska jak Gregorowicz i Polichańczuk, one nie będą z dala od nas. One będą wręcz nas atakowały, biły po oczach i zobaczymy, co wydarzy się w Radzie Miasta już za chwilę.
Wśród mieszkańców porozumienie Polichańczuka z Gregorowiczem jest określane mianem koalicji stołkowej. Jak należy to rozumieć pańskim zdaniem?
Dokładnie tak, jak jest zadane to pytanie, bowiem co i tych ludzi może pogodzić? Co może pogodzić tak zwaśnione plemiona? No tylko i wyłącznie podział stanowisk. Ale jak te stanowiska podzielić? No z jednej strony Wspólnota Lubartowska, z drugiej strony Koalicja Obywatelska, z trzeciej strony Polskie Stronnictwo Ludowe, czytaj Wspólny Lubartów. Więc wszyscy na pewno będą dążyli do tego, żeby to kołdrę złapać, szarpać do siebie, wyrwać jak najwięcej fruktów i zwróćmy uwagę, ile tam jest liderów. Gregorowicz, Polichańczuk, Zieliński. No ludzi, co, a jeszcze przecież chyba i ten, i jak on tam, śledczy stojący pod domami, a Kuśmierzak. Jeszcze przecież on musi do czegoś zapewne doskoczyć, no chyba że zadowoli się funkcją w Mosirze dotychczasową. No ale jak widzimy, mało krzesełek, dużo chętnych, dużo pośladków, żeby usiąść na tych krzesełkach. I tak się zastanawiam, czy czasem nie będzie takiej sytuacji, że połowa pośladka ktoś usiądzie z jednego stronnictwa albo z jednego klanu, drugą połową pośladka usiądzie ktoś z drugiej strony. No ale to co, to będziemy mieli w PGK czy w PEC-u prezesa, wiceprezesa pierwszego z jednego klanu, drugiego wiceprezesa z trzeciego klanu. No ciekawie nam się robi. Na pewno będzie sytuacja taka, że panowie będą mieli ciężki orzech do zgryzienia. I zastanawiam się jeszcze nad jedną rzeczą. No jak będzie się układała współpraca między bohaterami, głównymi bohaterami tego naszego serialu, między panem Polichańczukiem a panem Gregorowiczem. To będzie na pewno bardzo, bardzo ciekawe wydarzenie. No i niestety to wszystko będzie się odbijało, jeżeli taka koalicja stołkowa powstanie, będzie się odbijało na nas, na mieszkańcach, na opłatach za wodę i ścieki, bo przypomnę, że jest nowelizowana ustawa, która mówi, że to Rada Gminy będzie z powrotem uchwalała te podwyżki. No i teraz Która z polityk będzie przyjęta jako bardziej racjonalna? Ta, która mówiła, że podwyżki byleby nie w kadencji obecnej, czy też urealniamy ceny i tak naprawdę pokazujemy, jakie są koszty. Co będzie działo się z podatkami? No przecież jest co najmniej w tej koalicji będą dwa podmioty, które sprzeciwiały się podwyżkom podatków. A teraz? Po wyborach? Co, za podatkami będą głosowali dla mieszkańców? Co będzie działo się z odpadami? No przecież to będzie musiało przypaść zapewne Szumcom i Polichańczukom, no bo to oni tam swoje korzenie zapuścili. One już są mocno utrwalone i zobaczymy, co będzie się działo właśnie z wysokością za opłat za śmieci. A jak wzrosną, to kto się temu sprzeciwi? No, pytań jest mnóstwo. Galimatias jest niezły, ale wybory się odbyły.
Jeszcze nie odbyła się pierwsza sesja Rady Miasta, jeszcze nie zawiązała się żadna formalna koalicja, jeszcze nie podzielono stołków, a zamiast uspokojenia sytuacji, co obiecano nieco ponad tydzień temu, mamy pierwszą awanturę. Czy Gregorowicz szczerze atakuje Polichańczuka? Okaże się już za chwilę, bo 7 maja pierwsze posiedzenie Rady Miasta i tego dnia okaże się, czy obaj panowie przysięgną sobie polityczne małżeństwo, czy też przedwyborcze narzeczeństwo nie zostanie skonsumowane. Kanał S, Angelika Karasek.